Rodzinnego rynku. To też wszystko gdzieś globalnie wpływa na ten obieg wody. No możemy mówić tutaj oczywiście o takich elementach związanych z oszczędzaniem wody w naszych domowych gospodarstwach. To są złote standardy, takie, które są dostępne wszędzie w internecie, czyli prysznic, a nie kąpiel i tak dalej, i tak dalej. No, warto też od czasu do czasu spojrzeć na pewne dokumenty, które mówię nawet w formie filmowej, które trochę nam dadzą do myślenia, już nie mówię o tej książce, od której zaczęliśmy, Duna, czy filmie, żeby zobaczyć, jak <laughs> przyszłość może wyglądać, ale nawet spojrzeć sobie, jak w innych regionach na świecie wygląda problem z wodą, gdzie ludzie muszą płacić równowartość swoich całych pensji za tylko i wyłącznie dostęp do wody pitnej, gdzie no właściwie tak, no, każdego dnia człowiek budzi się z myślą tylko i wyłącznie o tym, jak zdobędę dzisiaj wodę, żeby zaspokoić potrzeby moje, mojej rodziny. I myślę, że to w pewnym momencie, mam nadzieję, da nam wszystkim pewne spojrzenie, wizję przyszłości i obudzimy się zawczasu, dążąc do tego, żeby w naszym prywatnym życiu ograniczyć ten ślad wodny. Ślad wodny to nie tylko woda taka, jaką widzimy, tak jak wspomniałem, są owoce, warzywa, mięso, czyli tak dieta bezmięsna, to jest od razu też przełożenie się naprawdę olbrzymie na obieg wody globalny, gdzieś w innych regionach świata. Mamy możliwość ograniczenia naszego konsumpcjonizmu chociażby przez zakup mniejszej ilości ubrań.
Bo przecież
Materiały również do produkcji ubrań zużywają olbrzymiej ilości wody. Także no, pełno, pełno <laughs> naprawdę rozwiązań. Warto poszukać, wygooglować takie hasła jak ślad wodny. Mamy do czynienia z szarym, zielonym, niebieskim śladem wodnym. Różnego rodzaju metodyki, opisy. Są strony dedykowane ku temu, aby wyliczyć swój własny ślad wodny. Świetne zajęcia dla całej rodziny, żeby sprawdzić, porównać swój ślad wodny z mieszkańcami innych miejsc na naszej planecie, pocieszyć się trochę, że nie jestem przeciętnym mieszkańcem Stanów Zjednoczonych, ale z drugiej strony spojrzeć, że może mógłbym jeszcze zadbać lepiej o ten zasób, tak? No, także tego typu działania jak najbardziej myślę, wszyscy powinniśmy realizować, żeby gdzieś dążyć do lepszej, świetlanej przyszłości.
wspomniał Pan o tym, że jednak mówienie o wodzie, o śladzie wodnym, o oszczędzaniu to jednak trochę nadal niestety w Polsce sprawa bańkowa, chociaż rzeczywiście zwłaszcza przy okazji takich sytuacji jak teraz, przy okazji okresów suszy i wysokich temperatur i upałów, których teraz doświadczamy, to ten temat wraca i jest o nim bardzo głośno w mediach. Na koniec ja bym chciała zapytać o to, czy rzeczywiście w przyszłości czeka nas racjonowanie wody, wynikające nie ze świadomości czy z troski o środowisko, tylko z konieczności. Mówię tutaj o nas, o Polsce, jak pan ocenia.
Ja myślę, że już dzisiaj widzimy miejscami konieczność racjonowania wody w przypadku chociażby tych sieci wodociągowych, których nie wystarcza ich wydajność na to, aby pokryć zapotrzebowanie. W takim przypadku od razu możemy sobie zadać pytanie, kto w takim razie powinien pierwszy dostać tę wodę, czy osoba, która chce podlać trawnik, czy na przykład szpital. No i myślę, że odpowiedź jest prosta. Ostatnio byłem na takiej konferencji w Hiszpanii, gdzie właśnie inżynierowie, hydrotechnicy, inżynierowie środowiska pokazywali różnego rodzaju mechanizmy, systemy zarządzania wodą w ujęciu globalnym. I kiedy spojrzymy sobie na Hiszpanię, to już dziś dyskutuje się tam pomiędzy politykami, organizacjami pozarządowymi, naukowcami, społeczeństwem systemy właśnie dystrybucji wody na danym terenie. Mamy oczywiście wodę podziemną, z której jakoś się korzysta, ale są też ujęcia wody powierzchniowej, czyli z tych naszych rzek woda również jest wykorzystywana na cele nawadniania czy inne cele gospodarcze. No i w takiej Hiszpanii zdarza się już bardzo często, że rzeka po prostu nie dociera do morza. Nie ma tak, że dojdzie do morza, tak? Rzeka po drodze jest wykorzystana w 100%, odcinek pomiędzy jej ujściem a tym miejscem, gdzie jest wykorzystana, to jest po prostu suche, puste koryto, ewentualnie z jakąś małą stróżką wody. I obecnie dyskutuje się takie mechanizmy zarządzania, które przypisują odpowiednią ilość punktów danemu użytkownikowi i pokazywano, że na przykład w Hiszpanii bardzo dużą popularnością cieszyły się ostatnio uprawy ryżu. No ale uprawy ryżu oczywiście zużywają olbrzymie ilości wody. Więc w momencie, kiedy pojawia się stres wodny, to uprawy ryżu dostają najmniej punktów i one nie mogą korzystać z takiej ilości, bo żeby zaspokoić ich potrzeby, odbiorcy innych upraw, takich jak chociażby gaje, oliwki czy inne uprawy, które zużywają 10 razy mniej wody, nie dostałyby nic. No i tego typu przeliczenia, takie, które no mogą budzić miejscami pewne kontrowersje, już się dzieją u naszych sąsiadów praktycznie w Europie. Więc to też na pewno czeka nas w przyszłości, w perspektywie 20-30 lat. Też na pewno dojdziemy do tego momentu, to w wyniku konsekwencji zmiany klimatu. Nie łudźmy się, że uda nam się je powstrzymać gwałtownie, zahamować ten proces, czy nawet odwrócić. Musimy się adaptować przy okazji cały czas łagodząc nasze oddziaływanie na środowisko. Więc myślę, że warto również już dzisiaj podejmować ten temat również.
No i myślę, że jest to znakomite podsumowanie i zakończenie naszej rozmowy. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję również, było mi bardzo miło.
Jak naprawić przyszłość?
Mój rozmówca wspomniał o rozwiązaniach pozwalających odzyskiwać wodę z powietrza. Okazuje się, że naukowców, firm i startupów, które doskonalą te technologie, jest całkiem sporo. Nie tylko na uniwersytetach, bo widziałam takie urządzenie wyposażone w panel solarny skonstruowany przez słynny MIT, czy chociażby na Uniwersytecie Newcastle, ale też komercyjne podmioty, na przykład z Izraela czy z Hiszpanii. Ten hiszpański przykład to firma Aquaer, gdzie instalację do skraplania wody z powietrza skonstruował właściciel, 82-letni Enrique Veiga w czasie wielkiej suszy na południu Hiszpanii na początku lat 90. Posłuchajcie, co odpowiedział Reuterowi, zapytany o swój wynalazek.
Entonces nosotros la máquina lo que hace es reproducir el ciclo del agua.
To, co robi nasza maszyna, polega na replikowaniu cyklu wody.
Toma aire, el aire del ambiente, que sea indistintamente.
A jej największą zaletą jest to, że może być wykorzystana także na pustyni, gdzie temperatura sięga 40 stopni Celsjusza ze średnią wilgotnością na poziomie 10-15%.
La característica principal de la máquina es que puede trabajar en ambientes desérticos, con temperaturas de 40 grados y más y humedades de un 10, un 15%.
Rozwój zaawansowanych technologii oczywiście powinien nas cieszyć. Dzięki nauce może ziści się choć część wizji Franka Herberta. Mówię o tej pozytywnej części, o fremeńskich wynalazkach pozwalających kolejnym pokoleniom przetrwać na pustyni. Ale może lepiej pustynnieniu i utracie tego najcenniejszego ziemskiego zasobu, jakim jest woda, po prostu skutecznie zapobiegać, czego sobie i Wam życzę. Pijcie dużo wody, dbajcie o siebie, życzę Wam dużo słońca, ciepłej, ale nie piekielnie upalnej pogody. Do usłyszenia pod koniec wakacji. Jak naprawić przyszłość?
Mecenasem podcastu jest Accenture. Więcej materiałów znajdziesz na stronie miesięcznika Pismo, magazyn opinii pod adresem magazynpismo.pl. Pismo. Magazyn opinii.